Nie mówcie nikomu, ale lekkie! Witam serdecznie całą Polskę. Jak widzicie, startujemy dzisiaj z nogami. Mamy 51 dzień redukcji. Dzisiaj wyjątkowa sytuacja, muszę wam się do czegoś przyznać. Nikt nie przyszedł na trening nóg. <laughs> Jestem sam. Dlatego dzisiaj pokazuję ja, ale wy ćwiczycie razem ze mną. Do zobaczenia za chwilkę. Dzisiaj oczywiście fajne rzeczy, fajne łączenia ukierunkowane na głęboką separację plus takie połączenia, żeby zmasakrować i spalić czwórkę już do samego końca. Widzimy się za chwilkę. Pamiętacie poduszkę? Zobaczcie, normalnie jest tak, a teraz ją kładę i pośladki mam wyżej, już wam to pokazywałem. A po co to robimy? Wiemy czy nie wiemy? Jak nie wiemy, to już wam powiem. Górna część czwórek tutaj bardzo mocno jest angażowana, żeby tu jeszcze głębsza separacja wyszła, żeby to góra popracowała. Pamiętamy o tym i zobaczcie, lecimy. I jeszcze muszę się dogrzać przed przysiadami. Bardzo dokładnie. I spięcie. I pamiętamy, że pośladki cały czas były przyklejone do poduchy. Nie ruszamy, nie podnosimy pośladków, bo jest wtedy bardzo nieefektywnie. A my tu nie tracimy czasu i ćwiczymy bardzo efektywnie. Zrobię takich jeszcze kilka. I idę na przysiady. Do zobaczenia. No i zaczynamy. Przede mną seria łączona, 4 ćwiczenia pod rząd. Zobaczcie, co to będzie. Ale zapali się nieziemsko. Ale też musicie przetestować na sobie to samo.
Na sztandze tylko 100 kg, ale idziemy teraz na suwnicę. Zobaczcie, przyjechała do nas nasza nowa guma. Jest jeszcze szersza od pomarańczowej. I zobaczycie, co się teraz będzie działo. Nie ma możliwości, żeby się u góry wyprostowały kolana. Wiecie, jak się zapaliło? Nie żartowałem, nic. Teraz tutaj wyprosty. Oczywiście na podwyższeniu, tak jak pokazywałem wam wcześniej. I na deser nasza pomarańczowa ławeczka do Matrixa. Ale dzisiaj bez Matrixa. To jest pierwsza seria. Jeszcze nie wiem, ile zrobię. A dopiero jak się teraz dogrzeję po tych seriach wszystkich, to dopiero wejdę na ciężar. Jak jesteście ciekawi, to poczekajcie chwilkę. A ja odpocznę teraz. To ja. Dzik został w domu. <laughs> Zobaczcie, na sztandze mamy 5 dwudziestek na stronę plus sztanga, więc łatwo obliczyć, ile mamy kilogramów. Taśmy, wiodełki zawiązane, lecę ciężką serię. Po tamtej rozgrzewce poczwórnej, co widzieliście. A ile serii zrobiłem? Nie wiadomo.
Bardzo fajny bodziec na czwórkę. A teraz robię resztę ćwiczeń na ekstremalną pompę. I też fajne łączenia. Poczekajcie chwilkę, bo muszę odpocząć i za chwilkę do was wracam. Zobaczcie. Odpocząłem, poleżałem po tej ciężkiej serii. Wcześniej robiłem tu serię łączonych, poczwórna była seria. Teraz robię pojedynczą, też z gumami, ale bardzo wolno, bardzo wolno do góry, bardzo wolno na dół, w pełnym zakresie, bardzo nisko kolana. Zobaczcie.
T'aime. Je t'aime is I love you. If you want to be less passionate about it, you say je t'aime bien. Aimer bien means to like, and aimer means to love. Je t'aime, je t'aime bien. If you want to tell someone that he or she is pretty, you say tu es jolie. Tu es jolie. Lesson 1.
Dajesz, Karol, dajesz. Góra.
Jak widzieliście, zakres był bardzo duży, bardzo nisko opuszczałem kolana i bardzo wolno na dół, bardzo wolno do góry. Zapaliło się niesamowicie, bodziec potężny. Oczywiście takich serii musimy zrobić ze 4 i dopiero wtedy przechodzimy do następnego ćwiczenia. <laughs> No i dobra, zobaczcie, udało się dotrzeć tutaj po tych wszystkich suwnicach, przysiadach i całej reszcie. Robimy unoszenia, dużo powtórzeń. Na pewno oczko będzie. <laughs> Zobaczcie, prosta noga i lecimy góra. Gdzie boli? I teraz druga strona. Wy sobie przejdźcie z tej strony, zobaczycie, jak robię. Takich serii robię 4 na stronę. I oczywiście to nie będzie jeszcze wszystko, więc musicie jeszcze zostać chwilkę ze mną. Zawsze powtarzam, zawsze mówię, przywodziciele mają być zrobione zawsze. Obojętnie czy na końcu, czy na początku. Ja tym razem robię to na koniec. Tutaj przywodziciele nadają ten kształt. Szersza noga. Za każdym razem ma być zrobione. Lecę 25 powtórzeń aż. Zobaczcie. Jak macie za duży ciężar, to czasami możecie sobie pomóc też rękoma za kolana, gdzieś to nie przeszkadza. Dzisiaj już łydki wam nie pokażę. Tym akcentem kończę na dzisiejsze czwórki. Spotykamy się w czwartek, gdzie robimy barki plus tricepsy. No i oczywiście za każdym razem musimy zrobić coś nowego, więc będą znowu nowości. I pamiętajcie, nie mówcie nikomu.